To nagrywamy. Nie wiem. Okej, więc nie będę robić intra, bo on jest durny. Ej, wezmę sobie mapkę, wiesz jaką? Wiesz jaką sobie wezmę mapkę? 3, 3, 3, A, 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 3, 3 razy 3 razy 3 i 3 razy A i 3 razy. Nie. Ej, Danio, który był dla ciebie najstraszniejszy SCP?
Co?
Który najstraszniejszy był dla ciebie SCP?
Nie.
Bo dla mnie ten czarny, co ci daje ten, wiesz, ten.
Wiem. Teraz się śmieję. Mam taką magiczną. Zapach. <laughs>
<laughs> Super. U mnie jest taka mała choineczka. W sumie zaraz mogę zrobić.
To zrób.
No nie teraz. Teraz nagrywam chyba.
To zrób.
To tam. No i okej, zacznę przerwę.
The site is experiencing multiple Keter Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
O. Z maska. Jezus, jak się wystraszyłam tego dźwięku. Czekaj. No nie. Jest tutaj! Co ja mam zrobić? On tutaj jest.
Podejdź do niego.
No chyba cię coś pogięło. Nie no, on tutaj jest. Widzę, że wiesz, to jest ten pokój taki, wiesz, nie? Się boję. <laughs> Ej, zobaczcie teraz. Ej, zobaczcie jaki.
No.
Zobaczcie jaki cheating. Cheating! Ha, tak, bo mam kody, więc nie musimy. Jezu, nie strasz mnie, kurde. Zobaczcie. O, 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 o. O, i, spawn. Headshot. Siema, Eniek. Co u ciebie? No wiesz, u mnie dobrze. <laughs> Jezu, nie strasz mnie, kurde.
Tu.
Ja widzę, jak on się obraca.
Ja mój nick. Jezu. Ej, on jest przy drzwiach. Wiesz, co jest śmieszne? Wiesz, co jest śmieszne? Znaczy to jest głupie. W tych starszych wersjach, wiesz co było, Daniel? Daniel.
O.
Wiesz, co było w starszych wersjach?
Co? Co?
To było to, że ten SCP mógł otwierać sam drzwi. Czyli sama gra była bardziej straszniejsza. A teraz już usunęli to. W sumie szkoda, bo fajnie było. To. Jezu, już mnie... O, spoko. Ej, teraz <laughs> zobacz. Czekaj.
Przechodzę sobie escape'a sam.
Co robisz?
Sam kompletnie sam, sam. Sam kompletnie. Sam kompletnie sam, sam, sam kompletnie.
Danielek, ciszej, no przecież to jest przypadek.
No bo ja nie będę robić Minecrafta.
Przechodziłem to już.
Aha, dla widzów z Minecrafta u mnie na kanale. Nie będę robić Minecrafta, bo już mi się znudził, więc nie będę robić mapek, chyba że kiedyś.
Hy, hy. Hy, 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 hy.
Ja kiedyś może zrobię jeszcze mapkę.
Jak jest?
Zrobię taki specjal na... Wiem, jeśli będę miała ponad 100 subskrypcji, to wtedy sobie zrobię specjal na Minecrafta. <laughs> Spoko.
Marzeń.
Nioch. Nie ma go. Miałem taką nadzieję, że tu będzie ten SCP. W tym pokoiku. Wiedziałam, że on tutaj jest. Co mnie, kurde? Ten SCP w ogóle nie jest straszny. Wiedziałeś o tym? Ania?
Jeszcze ja to. To nie ta karta. Inny płód. Co? Ale tak weszłam. Jest! Jest, jest, jest! Jo! Nie. Daniel, ty wiesz co? Anio. Ja nie mogę zaraz to. Znalazłem tego SCP-914. Ten mechanizm.
Mhm.
O? Ale wiesz, że Olivera, skoro jest niedostępny, no to chyba nie będzie. Chyba proste i logiczne. O. Lol. Fine. Co tutaj mam? O, level 5. No. Spoko. SCP znam. Aha, spoko. To ja wychodzę z tego pokoju.
Dobra.
Co? No nie, nie kończ.
O nie, nie mówię do ciebie.
Aha, spoko. A do kogo mówiłeś? A do mamy, no tak, bo ona wyjeżdża. Ej, a gdzie ona jedzie? Daniel.
Mama nigdzie.
Przecież mówiłem, że dziś jedzie. Cituchu. No dobra, chyba zakończę ten odcinek, bo był bez sensu. <laughs> Skomentujcie. Subskrybujcie.